Interfejs. Lewy klawisz wyboru odpowiada nazwie funkcji w lewym dolnym rogu wyświetlacza. Środkowy klawisz wyboru odpowiada nazwie funkcji w centralnej części wyświetlacza. Prawy klawisz wyboru odpowiada nazwie funkcji w prawej części wyświetlacza. Klawisz kierunkowy umożliwia poruszanie się po menu w górę, dół, prawo, lewo. Zielony klawisz połączenia, czerwony klawisz zakończenia. Korzystanie z interfejsu na przykładzie wysyłania wiadomości tekstowych. Wybierz menu. Wiadomości. Potwierdź. Utwórz wiadomość, potwierdź. Wiadomość S M S, potwierdź. W polu do wpisz numer bądź znajdź kontakt. Kontakt. Potwierdź. Serwis ekonomiczny wybierz. W polu wiadomości wpisz wiadomość S M S. Wyślij.